Cześć widzowie.
Cześć widzowie, tu Alan King. No chodź zobacz, patrz, że tutaj pisze Made in Sweden na tej wędce. No, no, no. Złapią. W ekwipunku powinno pisać Made in Sweden. Pisze?
Nie wiem, bo nigdzie nie widzę. Ty mi ją w ogóle dałeś? A faktycznie jest napisane, tak. Made in Japan.
Nie, akurat tam pisze Made in Sweden.
Ty, chyba ktoś za tobą jest.
Trzeba go złowić na tą,
Dobrze, to sobie go złów.
tą najlepszą szwedzką wędkę.
A ja idę po cukier.
Dobra, to ja gdzieś połowię, okej.
Dobrze.
Dobrze. E,
Dobrze.
a ty popoluj na zwierzęta. Made in Sweden, czyli wyprodukowaną w Szwecji. Mm. Tu nic nie ma.
Co nic nie ma, co?
Tu nie ma żadnych ryb.
Serio? Się musimy gdzieś przeprowadzić.
No tak, a nie, jest. Nie złapałem jej na haczyk. Po pierwsze, to nie było wyprodukowane w Japonii, tylko w Szwecji. Spawner pointer dla mini pingwiego. <laughs>
Ty, a ja to w ogóle, wiesz co? Tak tutaj sobie siedziałem i zobacz. Znalazłem takie tutaj. Zobacz, co to jest.
Czerwona glut z nosa. Dlaczego to jest czerwona glut z nosa?
No. Co? No tak się nazywa. Nie wiem czemu. Dlatego, że jest czerwona, a nie zielona.
No właśnie nie wiem, ale patrzcie, my tutaj normalnie wszystkie produkty ze Szwecji mamy. No patrzcie, za chwilę ci pokażę.
Mhm.
No coś, coś tu po prostu takie... Chłopie. Ty wiesz?
Co się stało?
Normalnie, no. Poczekaj, ale... Ty, ale no patrzcie. Ty widzisz? Patrz. Normalnie mamy wędkę ze Szwecji, jeszcze miecz ze Szwecji.
No, faktycznie.
Jakiś yy, trójząb z Droneda.
To już w ogóle.
No poczekaj, to oddasz mi te produkty wszystkie?
Tak. Ale...
Patrzcie, tu na wszystkich pisze Made in Sweden.
Oho, faktycznie. Ale tu ja ci pokażę jeszcze lepszą rzecz. Normalnie tutaj też robią takie przerażające rzeczy. Weź sobie na to popatrz.
Kość z kości ze Szwecji. Nie, ale podnieś te rzeczy, zobaczysz, że wszystko tutaj jest ze, ze Szwecji.
Jest wszystko w tej Szwecji jest.
No chodź, zobacz. No patrz. I teraz zobaczysz, wszędzie Made in Sweden.
No za tobą jest tam ten, nasz kolega. Musimy się z nim przywitać.
Ej, no ale... Sąsiedzie, dasz mi ten szwedzki miecz!
Co? Scyzoryk chcesz jakiś? A ja a ci zabrałem?
Miecz! Mhm.
Made in Sweden. Dobra, masz. Faktycznie wszystko, co jest ze Szwecji, to oddam. Bo ja to... Made in co? Made in Dronet?
No. No bo to jest taki kraj, gdzie mieszkają dronedzi. Ty widzisz, ile my mamy normalnie ze Szwecji? W jakim to y, sklepie żeśmy to wszystko kupili? Jak się ten sklep nazywał?
Nie wiem, ale ta czerwona glut z nosa to faktycznie coś. Nie wiem skąd to.
Ale no, nie wiem jak, te, jak się ten sklep nazywał. Albo...
Może Ikea po prostu. O kurczę, zapomniałem, że tu jest drabina. Muszę to naprawić.
Zombie!
Nie może.
E, musimy, musimy bić tym, y, tym trójząbem, tym trójzębem z, z droner, z drone, z dronedu.
Serio?
Jak jest trójząb po angielsku? Trident. Tri... Kurczę, ale ty wiesz no? Słuchaj, ty nawet... Patrz, nawet wszystkie trójzęby są ze Szwecji.
Nieźle.
O patrz, widzisz?
Widzę. Kurczę, no. Trzymaj je.
To dasz mi te trójzęby teraz?
Dam ci oba.
Made in Sweden. No. Coś tutaj... Wszystko ze Szwecji tu jest. Co to było?
O kurczę, ale coś nam tutaj.
Na szczęście dom i kowadło przetrwało.
Ty to widziałeś? Ja, ja to poczułem.
Mhm. No, mnie też to strasznie zabolało. A to sąsiedzie, to co robimy? Polujemy na jakieś zwie coś tam?
No jak przyjdą, to będziemy polować na nich.
Ale czy na całym świecie jest wieczny dzień?
Właśnie też się zastanawiałem przed chwilą.
No, cykl dzienny ma być włączony. Ale to sąsiedzie, to chodź, bo widzę utopców. Szybko do wody. Kurczę, no.
Takiego.
Wszystko tutaj? Bo to jest Sweden pisze. A jak to w ogóle się czyta?
Made in Sweden.
To made jak made?
Nie czyta się Made in, tylko Made in Sweden.
O, ryba się przetopiła. Dlaczego ja zawsze tutaj wchodzę do tego domu i palę?
Dlatego to ja nie wiem.
Co za kopalnię żeś zrobił?
Dlatego to ja nie wiem.
Nie wiem, które trójzęby są lepsze, czy ze Szwecji, czy z Droneda.
Ja też nie wiem. Dlatego to ja nie wiem.
No, a sąsiedzie, ukradłeś mi jakiś?
Dlatego to ja nie wiem. Czy ja tobie coś ukradłem? W życiu.
No, ale musisz mieć... A dobra, nic. O, sąsiedzie.
Nigdy w życiu bym ci nic nie ukradł. No co ty?
Sąsiedzie, no to nam y, się kończą powoli zapasy.
Tak?
Mhm.
No to masz problem.
Chodź, będziemy polować. Na różne zwierzęta, nie na utopce tylko. Bo to utopce robią się nudne. Jesteś?
No pewnie cały czas tu jestem.
A gdzie?
Tylko właśnie nie wiem gdzie.
No.
Coś mi się wydaje, że mogłem gdzieś zabłądzić.
Tu jesteś.
Kurczę, nie musiałeś tego. Chodź, coś ci pokażę.
<laughs>
No i jak mam teraz wyjść stąd?
No poczekaj. Mm. Ty ustaw się, no sąsiedzie, nie, nic nie rób. Ty się ustaw w tym miejscu, gdzie jesteś. Spróbuję coś wykopać.
Kurczę, no nie wiem. Coś tu się zepsuło, to poczekaj. Ja tutaj tylko cię teraz przeteleportuję do mnie. Już będziemy w normalnym miejscu. O. No to co, idziemy na polowanie?
O, popatrz, przyszedł do nas kolega.
Ale nie, nie, nie bijesz tym trójzębem? Mogę ci dać.
Nie, nie chcę. Chodź, yy, zobaczysz, co ja znalazłem. Normalnie są takie fajne rzeczy, wiesz?
Poczekaj, bo jest tylko świnka, to ją zabiję.
Idziesz za mną, żebyś się nie zgubił, chłopie.
Kolejny ten?
Kurde, gdzie
Gdzie to było?
się zgubiłem.
No ja też nie wiem. Pamiętaj, tam gdzie dym, to nasz, nasza baza. To wracajmy może lepiej. Że ja chcę zobaczyć...
Ej, no ale gdzieś mi coś tutaj zginęło, bo byłem tutaj, coś mi wypadło z kieszeni, wiesz?
Co?
Nie mogę tego znaleźć.
Ale co ci wypadło? To dlaczego nie, nie podniosłeś tego?
Bo yy, nie przeteleportowałeś.
No dobra, to ty sobie tego poszukaj, okej?
Dlatego to ja nie wiem. Nie, nie wiem, gdzie to jest. Gdzieś się zgubiłem.
Nie wiedziałem, że miecze robią w Szwecji. I to jeszcze takie dobre.
Wiesz?
A dlaczego tu jest pół dęb, pół dąb, a pół ciemny dąb?
Dlatego to ja nie wiem. Gdzie?
No chodź sąsiedzie, pokażę ci. Gdzie to jest ten dym? O tak, to nasza baza.
Dlatego to ja nie wiem.
O, widzisz?
To widzę. Ja wiesz co, no bo to tak właśnie się stało, tak wyrosło. Ja nie wiem.
Sąsiedzie! Kryj się, bo szkielet.
Nie. Dawaj go trójzęby.
Co ty teraz budujesz?
Taki pokoik.
To sąsiedzie, ja, ja muszę coś połowić. Albo ty może połów, okej?
Ja mam coś połowić?
Mhm, no ryby.
Nie no co ty, ja w życiu wędki nie trzymałem w ręku.
Jak nie, przecież yy, łowiłeś wiele razy już ryby.
No, to było dawno i zapomniałem, jak się robi.
A przecież to było w lutym. I...
Niemożliwe, to na pewno nie było.
Sąsiedzie, trzymaj wędkę. Tu jest i łów ze mną.
Mm. Ja idę czegoś poszukać. Mm. Dobra, sąsiedzie. Mm, mam takie coś. Kurczę, wszystko mamy ze Szwecji. Jak to możliwe? Cała siekiera. Cały miecz.
Nie wiem, coś ta wędka nie łowi, chyba się zepsuła.
A co to znaczy to? Kości z gości ze Szwecji. Co to znaczy? O co ci chodzi?
Nie wiem właśnie, co to się...
Kości z gości.
Przecież ja tego nie budowałem, no to skąd ja mogę wiedzieć? Zaprojektował, to wiedziałbym, o co chodzi.
No, troszeczkę tak. Sąsiedzie, mm, jak,
Słuchaj, słucham sąsiadku, co tam?
jak będzie noc, to myślę, że będziemy, co będziemy mogli porobić? Albo mm, będziemy mogli sobie y, po, przeczekać noc w domku tutaj naszym.
O, nie wiem, czy będę miał czas na to. Dlatego to ja nie wiem.
Ewentualnie będziemy mogli mm, polować na, na jakieś moby.
Oj, to ja nie wiem, czy będę miał czas. Dlatego to ja nie wiem.
Sąsiedzie, mm, idziesz ze mną?
Nie, jeszcze nie mogę. Dlatego to ja nie wiem.
Powiem ci, że te trójzęby z Drowneda są strasznie dziadowskie. Bardzo szybko się zużywają.
Serio?
Mm.
Nie kupujemy więcej ich.
No nie.
Zęby z Roneda skreślam z listy zakupu.
Ty poczekaj. Y, to poczekaj. Lista na zakupy.
Mm. To poczekaj chwilkę. Okej.
Okej.
Lista zakupów. Tak to sobie nazwę. Ty chłopie, kupiłem taką listę na zakupów, na zakupy.
Serio? Przyda się nam, dawaj.
A, wy, a da się stąd wyjść jakoś?
Skąd?
No patrz, widzisz? Też w Szwecji wyprodukowane, widzisz?
Oho, fajna sprawa.
Patrzcie.
O, lista, no masz. Zajmuje mi miejsce w kieszeni.
To poczekaj, co mamy kupić?
Pata.
Mm. Łopata.
Nie, to ja mówiłem sam do siebie. Ty, chyba się zbliża noc, bo się ciemno robi.
Lów.
Weź kup zapałki, bo
Mm.
widno w nocy.
Siekiera. Zapałki. No weź przyjdź, zobacz, czy, czy takie rzeczy nam wystarczą. Tyle nam wystarczy?
Gdzie jesteś?
Tutaj. O, otwórz sobie tą książkę.
Tak, wystarczy.
Kilo, łopata, siekiera, zapałki.
No i co tam ciekawego? Powiesz jeszcze kolego.
A no ci powiem to, mm, że już kupuję nam zapałki. No. Ty patrz, też w Szwecji zapałki. No chodź, sąsiedzie.
Ho, ho, fajna sprawa. No dobrze, wiesz co, ja tutaj teraz
Ale nie sąsiedzie, bo chodź, pokażę ci to.
coś do zrobienia. Mogę się wyrwać z pracy.
Co znaczy lista zakup?
Dlatego to ja nie wiem. Nie wiem. Ty żeś coś tam kupił takiego.
Zakupu.
Gdzieś to kupił? W Chinach? Lista znaków.
Lista zakupów jest. Czemu my mamy wszystko ze, ze Szwecji? Może w Szwecji robią dobre produkty.
Tak.
Sąsiedzie,
Słucham.
przyjdź tutaj.
Już idę.
Kupiłem już zapałki.
Tak. Dasz mi trochę?
Ile chcesz?
No z cztery. Dzięki. Ja tam idę, w razie czego będę do ciebie.
Zapałki skreślam.
O, nawet mi więcej dałeś. Już chciałem.
Zapałki skreślone. To sąsiedzie, chodź, porozmawiamy o czymś.
No to chodź tutaj. Od razu mi pomożesz kopać tunel.
Ale nie, przy ognisku, przy ognisku w ogóle się jakoś fajnie gada.
No to już idę. Jak to? Nie można tędy wejść?
Którędy? Nie no, nie można.
Co to za... Krowa mi tu wlazła na mnie. Nie.
Sąsiedzie, o tędy.
Co to było?
Żartuję.
Co to było?
No to o czym pogadamy? Klikaj. Kliknij shifta, sąsiedzie, i pogadamy o czymś. Tylko lepiej nie przy wejściu, bo żeby cię nikt nie zauważył.
Tu przyjdzie jakaś krowa.
Mhm. No i o czym po...
Masz widelec, to weź przewróć mięso, żeby się nie spaliło.
Ale o co ci chodzi?
No przewróć to mięso, żeby się nie spaliło.
Ale ono i tak już się do... dobrze pali. O, już się przypaliło.
O, widziałeś? Daj kawałek.
A ten kilof gdzie był wyprodukowany?
W Chinach. Ty, oddawaj mój kilo.
Przecież ja ci już go dałem.
Tak? Bo jakoś go nie widzę, chłopie. A jest, dobrze, ślepy jestem.
Sąsiedzie! Yy, chodź.
Właśnie, popłyniemy gdzieś na wyprawę.
Dobrze.
Dobra, ty swoją łódką, a ja swoją, dobrze?
Dobrze.
To sąsiedzie, wsiadaj.
Ale ja nie mam swojej łódki.
Masz już. <gasps> Droner! Sąsiedzie? No szybko wsiadaj, tu jest twoja. I uciekamy.
Nie walczymy z nim?
Kurczę, dlaczego wszystko? Szwec tutaj.
Dobrze, gdzie płyniemy?
Mm, zgasi, zgasić ognisko czy zostawić?
Zostaw, żebyśmy wiedzieli, gdzie trafić. Jak trafić do swojego domu.
Poczekaj, bo ten gość tutaj jest niewidzialny. To y, słuchaj, płyń za mną.
Dobrze.
No, płyń za mną!
No muszę się odwrócić i będę płynął za tobą. Co ty tak slalomem płyniesz?
Kurczę, chyba już... To nie, nie możemy dalej niż... Ale... Handlarz siedzi za mną, poznałem po dźwiękach.
Nie widzę nikogo. Faktycznie coś się zbagowało, bo ja nikogo nie widziałem.
Nie, on był niewidzialny.
Serio? Są tacy?
Mhm. Sąsiedzie, ja wiem, gdzie się, gdzie teraz sobie popłyniemy. Sąsiedzie, dopłyń tutaj. I tutaj możemy coś wykopać.
No dobrze.
To poczekaj. Tylko tutaj porozświetlam troszeczkę tymi szwedzkimi zapałkami. Ty też masz szwedzkie te zapałki?
Nie, ja mam z Chin.
Sąsiedzie, pokaż mi swoje zapałki. Wiesz, ja też ci dałem ze Szwecji. Ej.
Serio?
No to masz.
Bo ja myślałem, że tam jest napisane po chińsku.
Czemu ty y, używasz raz tych zapałek, raz tych? <gasps> Sąsiedzie, chodź!
Co się stało?
Bo ty nie uwierzysz, co tam jest.
No nie wierzę.
Widzisz tych gości?
Nie, nie wierzę.
Ale czy ich widzisz?
Pokaż. Nie, nie widzę.
Tutaj na dole są. Patrz, sąsiedzie. No idzie za mną.
Cały czas.
Patrz na tych gości.
Możliwe, że umrzesz.
Wypłynąłem i niestety stało się coś złego.
I skoro już sąsiad umarł, to odcinek może się skończyć, tak jak samo jak życie sąsiada. Trum, trum, trum. No i widzowie, widzowie, na dzisiaj to koniec tej całej gry w Minecrafta. I myślę, że możemy kończyć. Trum, trum, trum.